W tym filmie omówimy trzy krótkie tematy: realizację i zależności między komponentami, białe i czarne skrzynki oraz porty. Będziemy kontynuowali nasz projekt w Star U M L. Zacznijmy od zasugerowania, co mogą oznaczać związki pomiędzy komponentami. Z definicji powinny one być możliwie niezależne od siebie, umożliwiając ich wymianę. Jednakże czasem zależności istnieją. Zaznaczmy takowe na naszym projekcie. Jeden związek już mamy. Komponent jeden realizuje komponent dwa, który jest od niego zależny. To oznacza, że dokonanie pewnych zmian w komponencie pierwszym może spowodować konieczność poprawienia komponentu drugiego. Zaznaczmy teraz powiązanie w drugą stronę. Tworzymy nowy interfejs o nazwie interfejs dwa i dodajemy mu powiązania z naszymi komponentami odwrotnie niż przy poprzednim interfejsie. Duża liczba powiązań, w szczególności cyklicznych, jest bardzo niepożądaną sytuacją. Dlaczego? Ponieważ utrudnia ona odseparowanie poszczególnych komponentów i wyznaczenie ich obszarów zmienności, a w konsekwencji podnosi ona koszty pielęgnacji oprogramowania. Odwrotnie jest natomiast w dobrze zaprojektowanym systemie, który to pozwala na wnoszenie zmian w jednym komponencie, nie wpływając przy tym na inne. Przejdźmy teraz do kolejnego podtematu, czyli czarnych i białych skrzynek. Są to nazwy widoków, w których prezentowane są komponenty na diagramie. Do tej pory tworzyliśmy diagram w widoku czarnej skrzynki, to znaczy niewidoczne były składowe komponentu oraz żadne szczegóły wewnętrzne. Zmodyfikujemy teraz komponent dwa tak, aby był on w widoku białej skrzynki. Najpierw powiększmy go trochę na diagramie. Teraz dodamy mu składową. Robimy to, wybierając part z okna narzędzi i tworząc nowy prostokąt wewnątrz naszego komponentu. Nazwijmy go klasa jeden. Utwórzmy jeszcze dwie takie klasy o analogicznych nazwach. Dodajmy trochę powiązań.
Gotowe. Teraz komponent dwa jest prezentowany w widoku białej skrzynki. Możemy już skupić naszą uwagę na trzeciej części tego filmu, czyli na portach. Mają one sens jedynie w widoku białej skrzynki. Pozwalają one łączyć interfejsy zewnętrzne ze składowymi wewnętrznymi. Dzięki nim wiemy dokładnie, który element komponentu wpływa na obsługę interfejsu, który implementuje nasz komponent lub którego on wymaga. Aby nanieść porty na nasz diagram, wybieramy w oknie narzędzi port i nanosimy go na nasz komponent. Utwórzmy również drugi, oba w miejscach łączenia się komponentu z interfejsami. Kiedy to zrobiliśmy, możemy jeszcze połączyć nasze porty z którymiś z klas. To wszystko, co chciałem Ci pokazać w tym filmie. W następnym, ostatnim, podsumujemy, czego nauczyliśmy się w tym module.